Cześć, witam wszystkich po roku od ostatniej próby wejścia na Ben Nevis drogą C M D. piętnastego listopada, kolejna próba. Zobaczymy, czy się uda. Pogoda taka jak widać.
Jak jest dwudziesty.
I can take you where you wanna go. All my clothes fly. Call me Jet Blue. I'm finna take off. Call me Jet Blue. I'm in the air. You still walking. Let's go. I can take you where you wanna go. Let's go. I can take you where you wanna go. Where you wanna. I can take
Za nami najtrudniejsza dzisiaj część, czyli <laughs> od parkingu.
Od parkingu.
Parking tam w dole w lesie. Tutaj mamy nasze kumbu. Takie. I Ben Nevis w całej okazałości. Tam gdzieś szczyt. A my musimy obejść. Tutaj podchodzimy ścieżką. Na razie dobry czas. siedemset pięćdziesiąt metrów. Czyli zostało nam jakieś pięćset metrów niecałe do szczytu Carn Mor Dearg.
take you where I can take you where you wanna go. Draped up in diamonds, me and my homies vibing. Stacks off in my pocket, cause we on the corner grinding. I'm in the candy.
No i znowu niepowodzenie. <laughs> Tak wygląda podejście. My już zawróciliśmy, byliśmy na osiemset pięćdziesięciu metrach, ale było ciemno i padał śnieg. A tutaj zbliża się druga fala chmur, więc już wcześniej zdecydowaliśmy, że zawracamy, a teraz już tylko utwierdziliśmy się, że podjęliśmy dobrą decyzję. No i to już koniec. Pora wracać na parking. dwa zero dla Ben Nevisa. Wrócimy kiedy indziej. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!
Beating heavy, big bank on swole. Take you where you wanna go.